A teraz Państwo pozwolą, że przedstawię własny komentarz. Czegoż się właśnie dowiedzieliśmy? Że ponad dwa miesiące temu zatrzymano polskich żołnierzy, którym postawiono zarzuty. Zarówno premier, jak i minister obrony oczekują dzisiaj natychmiastowych decyzji. Dzisiaj natychmiastowych. Po tym, co się wydarzyło ponad dwa miesiące temu. A oczekują ich tylko dlatego, że mleko się wylało, jacyś pismacy sprawę wynieśli i rozsmarowali to po internetach. Gdyby nie to, pies z kulawą nogą by się o tym nie dowiedział. Pies z kulawą nogą nie dowiedziałby się, że polskich żołnierzy broniących granicy w kajdankach się zatrzymuje, wyprowadza, zawiesza. Nie daje się im obrony prawnej. Nie daje się im obrony prawnej. Żołnierze zrzucają się na adwokatów. Czy państwo mnie słyszycie? Tak właśnie to wygląda. Są tam żołnierze, którzy w takiej sytuacji zostają pozostawieni sami sobie. Premier jeździ i odwiedza granicę. Jest z nim minister obrony, jest z nim minister spraw wewnętrznych, czyli zwierzchnik Straży Granicznej. Oni są tam na konferencji prasowej, oni tam pozują do zdjęć. Czy któryś z nich zajął się tą sprawą? Nie wiem, ale nas o tym postanowiono na wszelki wypadek nie informować. Bo co? Bo jesteśmy za głupi? Bo tylko jesteśmy od płacenia podatków? Mamy się nie wtrącać, nie dopytywać? Nie pytaj, bo kociej mordki dostaniesz? To może być głupi tekst z komedii romantycznych, ale nie w sytuacji tak poważnej i tak dramatycznej. A teraz jeszcze jedna uwaga wynikająca z kalendarza. Pomyślcie, szanowni państwo. Koniec marca, początek kwietnia dochodzi do tego wydarzenia. Wszyscy żołnierze już wiedzą, że jeśli użyjesz broni, to możesz zostać pociągnięty do odpowiedzialności. Możesz zostać zawieszony, stracić pieniądze, nikt się za tobą nie ujmie, nikt ci nie pomoże, nikt ci nie znajdzie prawnika. Tak może się wydarzyć. I to się dzieje naprawdę. Na początku czerwca najpierw jeden, a później drugi polski żołnierz zostaje ranny. Ja mam prawo postawić pytanie, czy dlatego został ranny, że na przykład nie użył broni, a nie użył broni, bo bał się, że będzie za to pociągnięty do odpowiedzialności? Ci ludzie ryzykują własnym zdrowiem i życiem. Czy musi się wydarzyć tragedia, by polscy politycy postanowili wreszcie coś w tej sprawie zrobić, oprócz pisania do siebie tweetów, oprócz pisania, jak bardzo oczekują szybkich i natychmiastowych reakcji? A teraz czas na wnioski. Wnioski, które oczywiście wyciągną sobie Państwo sami, a ja, a ja zostanę z kilkoma pytaniami. Pierwsze pytanie to pytanie do Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Jeżeli dowiedział się pan o wszystkim natychmiast, czyli jak rozumiem w okolicy Wielkanocy, ponad dwa miesiące temu, to dlaczego dopiero teraz oczekuje pan od komendanta żandarmerii wojskowej i od prokuratury jakiegoś śledztwa, jakiejś decyzji? Czemu nie oczekiwał pan tego od nich natychmiast? Dzisiaj po dwóch miesiącach mógłby pan powiedzieć, jakie są wnioski i jakie pan decyzje podjął. Ale tego pan nie zrobi, bo pan dopiero teraz wzywa ich, by się tym zajęli, tak? Więc albo pan wiedział i pan nic nie zrobił, co naprawdę marnie świadczy o pańskich kompetencjach, albo pan nie wiedział i pan kłamie. No, jest jakieś inne wyjście, to proszę mi podpowiedzieć. To jest pytanie do pana, panie premierze, panie ministrze. Ale mam też pytanie do premiera rządu, do Donalda Tuska. Pan wzywa swojego ministra, swojego zastępcę, od którego przyjmuje meldunki, do natychmiastowych decyzji personalnych i organizacyjnych. No to jak już mówiłem, kiedy się pan o tym dowiedział i dlaczego dopiero teraz pan wzywa do tego? Czy kiedy był pan na granicy, a był pan ostatnio dwa razy, to pan o tym wydarzeniu nie wiedział? Nie słyszał pan o tym? Nikt pana o tym nie informował? Jest to tak mało ważne, że uznano to za drobiazg, detal, po co tym premiera zaprzątać? No chyba nie, prawda? A jeśli, bo jeśli by się tak wydarzyło, jeśli by tak rzeczywiście było, że ktoś przed panem to ukrył, to znaczy, że państwo, którym pan rządzi, jest, jakieś, jest w jakimś przerażającym stanie i to nie, tego się akurat nie da zwalić na poprzedników. To pańscy urzędnicy panu nie powiedzieli. Ale jest jeszcze druga możliwość, że pan o tym wszystkim wiedział, a dzisiaj używa pan po prostu Twittera do pokazania, jak pan jest silny, zdeterminowany, jak bardzo pan stoi po stronie polskich żołnierzy. No jak bardzo, panie premierze? Mój ulubiony cytat to cytat ze słów, które można przeczytać w katedrze świętego Idziego w Edynburgu. Acta non verba, czyny, nie słowa. Niech pan nam to pokaże swoimi decyzjami i swoimi czynami, a nie swoimi słowami. I tu mógłbym postawić kropkę, gdyby nie to, że jednocześnie w innej sprawie, ale również dotyczącej żołnierzy Straży Granicznej oraz policji, głos zabrała prokuratura. Państwo pozwolą, że zacytuję to dość dokładnie. W dniu piętnastego kwietnia prokuratura okręgowa w Siedlcach wszczęła śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków przy wykonywaniu czynności związanych z ochroną granicy państwa przez funkcjonariuszy Straży Granicznej, Policji i innych służb.
Oczywiście dotyczy to czasu od początku tego kryzysu do teraz. To było piętnastego kwietnia, prokuratura okręgowa w Siedlcach. A co stało się dwa dni później? Ano, czytamy. Zarządzeniem prokuratora regionalnego w Lublinie z dnia siedemnastego kwietnia powołany został zespół śledczy, którego celem będzie zebranie i karnoprawna ocena materiału dowodowego dotyczącego zachowań funkcjonariuszy podejmowanych wobec cudzoziemców, którzy przekroczyli granicę białoruską-polską. Mamy więc, proszę Państwa, taką oto sekwencję. Najpierw jest doniesienie, jak to napisano, dziennikarza i aktywisty. Wspaniała rola. Jesteś i dziennikarzem, i aktywistą, twórcą i tworzywem. No dobra, ale zostawmy tego dżentelmena. Mamy więc doniesienie. Doniesienie jest traktowane tak bardzo serio, że prokuratura okręgowa się tym od razu zajmuje i wydaje nawet komunikat w tej sprawie. Czy w sprawie każdego doniesienia obywatela państwo wydają komunikat? To ciekawe, prawda? Ale zaraz potem wasze szefostwo, wyżej postawiona prokuratura regionalna w Lublinie, powołuje specjalny zespół. Ten zespół będzie badać, będzie sprawdzać to, jakie zarzuty można postawić żołnierzom Straży Granicznej i policji, którzy przez te ponad dwa lata pilnowali polskiej granicy. Proszę Państwa, ja naprawdę rozumiem, że może dochodzić do nadużyć, że może dochodzić do przekroczenia uprawnień, zarówno przez wojskowych, jak i przez strażników. Ja to wiem. Tak jest przecież. Nieraz sami mówiliśmy o, o policjantach, którzy zachowywali się niewłaściwie, delikatnie rzecz ujmując. Pewnie w wojsku i w Straży Granicznej jest podobnie. Ale w sytuacji, w której ci ludzie teraz narażają już swoje życie, jedyne, co od nas słyszą, od nas jako od państwa, to to, że będziemy sprawdzać, jak się zachowywaliście, będziemy badali, jakie zarzuty można wam postawić, a kiedy już użyjecie broni w obronie własnej, to nie możecie liczyć na pomoc prawnika, na naszą pomoc, na pomoc państwa, tylko macie się zrzucić, macie zrobić ściepę, może ktoś was wybroni. Czyli co? Jedyne, co mamy im do powiedzenia, to to narażajcie życie, a jak nie daj Boże coś wam się stanie, to będziecie mieli pogrzeb z pełną asystą wojskową. Przesadzam? Hm, może trochę. Ale naprawdę chciałbym to jakoś wreszcie spuentować. Ja też jako obywatel mam prawo czegoś oczekiwać. Mam prawo oczekiwać Jasnych i szybkich decyzji. Kto odpowiada za ten burdel? Kto odpowiada za to, że polscy żołnierze są pozbawieni ochrony państwa? A jeśli tym kimś jest na przykład wicepremier i minister obrony, to ma prawo oczekiwać, że poda się do dymisji. Pisze pan, panie premierze, o honorze. Pora wreszcie przestać pisać, a zrozumieć znaczenie tego słowa. Mieć też własny honor. I w zasadzie to wszystko. Mógłbym tak gadać bez końca, ale nie sądzę, by ktokolwiek miał zamiar przejmować się. To w końcu tylko głos obywateli.
Głównym sponsorem kanału Zero jest Rocket Jobs kropka p l, twój portal z ofertami pracy.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.